Rośliny ozdobią każdy pokój, a nawet oczyszczają powietrze, którym oddychasz. Subskrybuj po więcej porad. Czy rośliny mogą również przynieść niematerialne korzyści przestrzeni życiowej, takie jak spokój, szczęście czy miłość? Chociaż te twierdzenia są trudne do udowodnienia naukowego, są równie trudne do obalenia, a ludzie od pokoleń polegają na szczególnych cechach niektórych roślin. Znajdziesz sporo atrakcyjnych, niedrogich roślin doniczkowych, które podobno mają potężny wpływ na rozwój ludzi. Dlaczego nie spróbować jednego lub dwóch z nich i przekonać się, czy trafiają na ciebie pieniądze, szczęście lub zdrowie? Oto sześć dobrych roślin dla twojego szczęścia. Lilia pokojowa. Mówi się, że lilia pokojowa przynosi dobrobyt i spokój w domu. Oczyszczając powietrze i neutralizując szkodliwe gazy wewnątrz pomieszczeń, może pomóc w zapobieganiu astmie, bólom głowy, a nawet poważniejszym chorobom. Szczęśliwy bambus. Chociaż nie jest spokrewniona z prawdziwym bambusem, ta szczęśliwa bambusowa roślina wygląda jak bambus. Korzyści. Pomyślna roślina w feng shui. Szczęśliwy bambus od tysięcy lat jest symbolem szczęścia i dobrobytu w Azji. Będziesz miał jeszcze więcej szczęścia i sukcesów w miłości, jeśli otrzymasz roślinę w prezencie. Aloes. Uważa się, że aloes przynosi szczęście i optymizm w przestrzeni życiowej oraz odpędza negatywne wibracje. Jest równie dobrze znany ze swoich niesamowitych właściwości leczniczych. Pulchne liście są wypełnione żelem, który pomaga leczyć choroby skóry, takie jak oparzenia. Święta bazylia. Zioło to jest czczone w indyjskiej mitologii w hinduizmie ze względu na jego duchowe cechy i uważa się, że ma działanie lecznicze. Mówi się, że jako roślina doniczkowa oczyszcza dom z negatywnej energii i przyciąga pozytywne wibracje do środowiska. Emituje tlen i pochłania szkodliwe gazy prawie przez cały dzień. Jako zioło lecznicze mówi się, że ma właściwości przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze i przeciwzapalne. Jaśmin. Mówi się, że jaśmin, święty kwiat Persji, stymuluje energię, podnosi poczucie własnej wartości i wzmacnia relacje. Kiedy jest używany jako roślina doniczkowa w sypialni, jaśmin ma reputację, że przynosi głęboki sen, jak i prorocze sny. Lawenda. Ta roślina ma wiele magicznych właściwości, które leczą i chronią. Mówi się, że pomaga w zapewnieniu stabilności i jasności umysłu w Twoim życiu. Usuwa również toksyny z domu i pomaga w bólach głowy, bezsenności i depresji. Czy masz u siebie jedną z tych roślin? Albo dostałeś w prezencie? Podziel się w komentarzu. Subskrybuj i poznaj inne skuteczne porady. Co sądzisz o filmiku? Proszę zostaw komentarz i łapkę w górę, jeśli się podobało.